Witam Was. Dzisiaj mamy nietypowy pojazd. Nie wiem, jakby to można było nawet nazwać, czy to jest hot rod, czy jakiś składak. Samochód jest zbudowany w sumie z trzech modeli aut, złożony w jedną całość. Mamy tutaj dokumenty zrobione na Skodę Octavię, jakiś około 69 rocznik. Układy napędowe z Fiata 126P, 2000 rok, czyli cała jednostka napędowa. Układ hamulcowy, jezdny, wszystko jest z potocznie nazwanego malucha. I elementy Moskwicza też mamy w tym aucie z około 46 lat. To wszystko jest złożone w całość i jakieś widzę tu jakieś dodatki takie jeszcze od innych pojazdów. Tak to wygląda. Pojazd był budowany parę lat. Takie rzeczy jak lampy, kierunkowskazy, lusterka, wszystko jest widać nowe założone. Nie jest stare i używane. Zderzak jakiś specjalnie na zamówienie. Ten przód widzę, że jest od Moskwicza. Może zobaczymy, co jest pod maską. Maska zamykana na takie... Coś widziałem we Jeepach Wranglerach takie gumy. Tu jest podobny patent. O, a tu silnika nie ma. Jak w małym Fiacie. Moskwicz i Skoda miała silnik z przodu, a tutaj nie ma. Tu jest komora bagażnikowa. Mamy tu akumulator, pompę hamulcową. Spryskiwacze na masce, wycieraczka u góry zamontowana, całkiem inaczej niż w tradycyjnych samochodach. Co my tu jeszcze widzimy innego? Koła 12-calowe, jak we Fiaciku były.
A najlepsze jest to, że drzwi otwierają się odwrotnie niż w tradycyjnych autach. Co w pewnym sensie ułatwia też wsiadanie. Może nie jest to bezpieczne podczas jazdy, że one się otwierają w tą stronę, ale ułatwia wsiadanie do takiego samochodu. Jest to pojazd czterodrzwiowy. Jak tu się, no, dosyć wygodnie się wsiada. Dużo miejsca. Nowe tapicerki. Fotele widzę od Fiata. Kanapa tylna tak samo od Fiata jest. A tu mamy jeszcze deskę rozdzielczą. No to zegary, kierownica mamy od Fiata, przełączniki zespolone Fiat. Drążek zmiany biegów Fiat. Także tu nam przypomina to maluszka. Taka mała szybka z tyłu. Fotele starego typu, bez zagłówków jeszcze. No na pewno klimatyzacji też tu nie ma. Tylne drzwi też odwrotnie otwieramy. Ale tu z wsiadaniem mamy więcej miejsca niż we Fiaciku. Już tu widzę na oko. We Fiaciku trzeba było fotele podnosić. Ale przestrzeń w maluchu, no, tu się siedzi. W maluchu bym miał już ten fotel na kolanach. Także to już jest, taki małci już jest spoko. Jak dwie osoby z tyłu, no to elegancko się siedzi, bez porównania do małego Fiata. A gdzież ten silnik w końcu się znajduje? Tutaj, żeby całkowicie otworzyć komorę, to byśmy musieli zdemontować zderzak, to jest na takiej śrubki, ale nie będziemy tego robić. Uchylę go, żebyście chociaż zobaczyli, jak to tu wygląda. Także silnik jest schowany tutaj. I mamy tu silnik 650 z elektronicznym zapłonem. Aparatu zapłonowego już tu nie mamy. Alternator. Także to mamy od Fiacika, chyba od Eleganta silnik. Chłodzony powietrzem, tu wyloty mamy.
Koło zapasowe mamy z tyłu. Można by było je w bagażnik włożyć, ale to tak dodaje swojego uroku. Zderzak z tyłu w takim samym stylu jak z przodu. Tu jakiś bagażniczek. Tak to wygląda. Może przejedziemy się tym. No, w środku słychać jak w Fiacie. Startujemy. Trochę głośno w środku, no ale cóż można wymagać od takiego pojazdu. Nie jest to nowy Mercedes. No ale myślę, że dużo wygodniej się jeździ niż innymi starszymi samochodami. Skrzynia biegów jest czterobiegowa. No, auto na wyścigi to też nie jest, no ale trzyma się drogi dobrze. Na tym by było koniec. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Rozmawiałem tu z właścicielem na temat kosztów tego pojazdu, czasu budowy. W sumie nawet chyba nie idzie tego policzyć, bo to było takie robione w sumie z pasji. Wymyślił sobie taki samochodzik i realizował swój plan. Także w sprawie nawet jakby go chciał odsprzedać, też ciężko mu by było się rozstać z nim. No ale cóż, jak ktoś chce, może spróbować się z nim skontaktować. Jakby chciał taki samochód. Jakby coś, piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, czy nie. Na razie pozdrawiam was, do zobaczenia.